Dobry wieczór Państwu. Jak mówiłem kiedyś, po wyborach nagram znowu filmik. Mianowicie, dobrze bardzo się stało, że wybory się odbyły i wygrała jedna partia. To znaczy, że społeczeństwo się zaczyna uczyć, wyborcy się uczą. Bo tak powinno być. Jedna partia, a nawet i kilka, jeżeli mają większość w parlamencie, to jest lepsze zarządzanie. Pamiętajmy, każda zmiana jest na dobre. Na dobre. Nieprawda, że tego. Każda zmiana działa na dobrze. Tylko jedno mnie niepokoi, że jeszcze PiS nie rozwinął swoich skrzydeł, jeszcze nie działa, a już wszyscy się martwią, jak oni mają rządzić. Pytam się, po co włączać się? Na przykład opozycja. Za te pieniądze, a będziemy się przyglądać im, patrzeć na ręce. PO i wszyscy. Za jakie pieniądze się przyglądać? Wy macie, opozycja, rządzić, współdziałać z PiS-em, z partią wiodącą. A jest bardzo dużo do zrobienia. Tak jak powtarzam, 360 miliardów dolarów długu. Podnieść emerytom, rencistom, wszystkim ludziom, którym się należy. Ja taki podział mam. Mówię. Najniższa renta socjalna dla osób niepełnosprawnych powinna mieć 400 euro. Najniższa emerytura w Polsce powinna być 500 euro, najniższa, a teraz jest 700 złotych. Najniższa płaca, to znaczy wyjściowa, powinna być 1000 euro. Dwie najniższe emerytury. Później posłowie w Sejmie, żaden nie powiedział, że my będziemy pracować za mniejsze pieniądze. Chodzi o to, żeby posłowie w Sejmie z opozycji mieli 1500 euro, czyli maksymalnie 6000 złotych. Frakcja rządząca 2000 euro, to jest 8000 złotych. Premier 2,5 tysiąca. Prezydent 3000. To wszystkie pieniądze, to są wszystkie pieniądze, które można płacić. Pamiętajcie, musimy sami z tego bagna wyjść i sami musimy świecić przykładem. Dlatego nowy porządek świata, ja mówię, musi być. Wybory prezydenckie. Jeszcze prezydent nie zaczął pracować, a już my się martwimy.
Czy będzie Polakiem wszystkich Polaków prezydent? Pytam się, jakich Polaków? Polaków dla ciebie, dla ciebie, ale tylko do składek. Skoro prezydent jest prezydentem, a partia opozycyjna na niego głosowała, dała pieniądze, to jak on może teraz zrobić? Musi się odwdzięczyć. Powinien być teraz opozycja i partia wiodąca, czyli PiS, dojść do konsensusu i uchwalić dla prezydenta pulę na wybory prezydenckie, żeby prezydent nie był przylepką do tej partii albo do tej partii. Prezydent powinien być samodzielny, sam. I wtedy będzie dobrze, jeżeli będzie pula pieniążków dla prezydenta na kampanię wyborczą. Wtedy będzie niezależny. I każdy będzie miał prawo, że to jest nasz prezydent. Teraz na razie to jest machlojki są. Przez to, że ludzie się sprzeniewierzają, nie chodzą i dają się naciągać. Ale ja powiedziałem, monarchia nasza, WBR wybierać będziemy razem. Ja samozwańczy Henryk I Kulpa. Szukam patriotów. Patriotów na to, żeby zmienić coś. Teraz jest dobrze, bo 4 lata będzie jedna partia wiodąca rządziła. I będziemy ją, następne wybory właśnie, ją będziemy rozliczać. Jedną partię, a nie jak przedtem było. Kilka partii, prawda, i się kłócili między sobą. I dalej też się robi kłócenie. Nie tędy droga. Ma być ład i porządek. Sejm i Senat, tak jak mówiłem, za niskie pieniądze mają pracować. To ma być ruch patriotyczny. A jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to w następnych wyborach Polacy was rozliczą. Chętnie się zgodzę i przyjmę każdego z Sejmu, który powie, ja będę, pensja 13 tysięcy jest dla mnie za duża, ja będę pracował za mniej. To jest patriotyzm. Każdy mi się pyta, to ty nie znajdziesz żadnego polityka. Ja mówię, znajdę, bo mnie nie potrzeba polityki. Mnie potrzeba patriotów. Opozycja pełni mandat wyborczy. I nie dlatego, że opozycja ma przeszkadzać. Opozycja ma współpracować, mamy tworzyć jedność. Jeżeli będzie jedność, to będzie ład i porządek. Będziemy gadać na całym świecie, rozmawiać. Dumni będziemy z siebie jako Polacy.
Teraz chodzi o wyprowadzanie religii ze szkół. Mówi się, o, pani Ewa Kopacz powiedziała w ostatnim tym, przy kampanii wyborczej, nie chcę państwa wyznaniowego. Pytam się, co wam przeszkadzają te religie w szkole? Lepiej, żeby dziecko było w szkole, miało jedną godzinę lekcji, niż później narażone tam na wsiach czy gdzieś wieczorami chodzić na religię. Wy jesteście rodzicami? Pytam się, dziadkami? Nie, bo wam przeszkadza polityka. A co wam przeszkadza religia w szkole? Pytam się. Wejdź, zobaczcie Żydzi. U nich nie ma państwa wyznaniowego. Jest kilka religii, prawda? Ale cały naród rozwożą po świecie, dzieciaków, pouczą patriotyzmu, a u nas się odchodzi od tego. Tak nie może być. Jeden minus mam dla pani Beaty Szydło, pani premier. Pani premier, niepotrzebnie pani się dała zwieść. Skoro pani tak pięknie mówiła, ja jestem Beata Szydło, ja jestem Beata Szydło, na kampanii, ja mówię brawo, ty kobieto będziesz chciała co robić. Biorę na ministra obrony narodowej pana Gowina. I tak trzeba było trzymać. Tym sposobem, że pani źle, że pani się poddała, to będzie dla pani minus. Ja ten pierwszy minus będę dawał pani za to. Bo lepiej pani by wyszła na tym, gdyby pani powiedziała, nie, przeszkadzają mi. Ktoś chce rządzić za mną, z tyłu kierować mną. I naród by to docenił. My wszyscy. A tak to na razie dajemy pani minus, że pani uległa. A premier powinna działać. Powinniśmy się jednoczyć, powtarzam, bo to nie jest wina wasza, co jesteście w Sejmie. To jest wina całego narodu, że nie umiemy się zjednoczyć. A tylko WBR wybierać będziemy razem i patrioci, którzy teraz powstaną, bo będziemy się patrzeć na waszą pracę w Sejmie. Dobrze, że jest 200 nowych osób, tam 200 coś, czyli wszyscy przeczepiani są i Ta nowa parę osób, tych 200 sztuk, wniesie coś nowego. Powtarzam ja jeszcze raz, jak w wszystkich filmikach. Sama partia PiS nic nie zrobi, jeśli będzie opozycja mu przeszkadzać. Dajmy, weszliśmy, mają większość, dajmy im rozwinąć skrzydła. A później w trzecim roku już wytykajmy im błędy. Nie walka na ulicy. Nie walka. Partia, znaczy nie partia, tylko Związki Zawodowe Nauczycielstwa Polskiego. To już mówiłem w poprzednich filmikach. Proszę Państwa, wy, nauczyciele, powinniśmy się szczególnie dać przykład. Szczególnie żądać od Sejmu mądrych ustaw, żebyście mieli podwyżki. Żeby dążyć do tego, żeby cały naród miał 1000 euro, zaczynał. To jest podstawa, gdzie będę walczył do końca. I ja się nie dam sprzedać. Powtarzam, koronę, którą sobie sam założyłem jako samozwańczy monarcha, zdejmę tylko przed Bogiem, w kościele, jak pójdę. Tak nikt mi jej nie zdejmie. Sam nigdy się nie ugnę. I pani Beata Szydło, gdyby tak postąpiła, miałaby parę procent więcej poparcia. Jeszcze więcej. Bo ona po prostu za szybko uległa. Jak powiedziała głośno, <coughs> przepraszam, jak powiedziała głośno, ja jestem Beata Szydło, ja! To tego się trzeba było trzymać, a nie dać się wymanewrować. Bo to idzie weter, to idzie weter. Ale chociaż powinniśmy jej również przebaczyć i żądać, żądać, żeby było lepiej. Patrioci, potrzebni jesteście mi. Każdemu, komu leży dobro naszej ojczyzny, proszę o wstępowanie do nas. Dobrze, że jest 200 osób w nowym parlamencie. Powinniśmy być tą trzecią siłą, która będzie łączyć naród. Powtarzam, my będziemy łączyć. Monarchia elekcyjna potrafi łączyć i mądrze rządzić. Mądrze. Ludzie się do nas zapiszą, ale potrzeba patriotów, żeby nie tak jak teraz. Powtarzam, dotacje zabrać, biura poselskie zabrać. Posłowie się mogą, jak się powtarzam, jak w ostatnich filmikach, posłowie się mogą spotykać w gminach, w powiatach, w województwach za mniejsze pieniądze, nie za 13 tysięcy na biura poselskie brać, tylko za 5 tysięcy, czyli 1500 euro.
No więcej, jak mi coś przyjdzie na myśl, to się znowu, prawda, odezwę. A mimo wszystko proszę o kontakt. 533 085 332. To jest telefon bezpośrednio do mnie, gdzie proszę, żebyśmy się nawracali, przebaczali i mądrze rządzili. Zaczątek już jest. Naród zrozumiał, naród poszedł na wybory. Trzeba resztę przekonać. I pamiętajcie, że walczymy dla naszych dzieci. Dla naszych dzieci walczymy. Bo historia nas oceni. Jako ciemni, przejedliśmy, zakłamani i zostawiliśmy dzieciom zadłużenie i zapewnienie wyjazdu z kraju tylko. I to nas na to stać. A ja chcę odwrotnie, żebyśmy żyli w naszym kraju, rozbudowywali się i w stosunku do Unii Europejskiej podciągnąć nasze płace. Dziękuję. Do widzenia, do następnego razu.